Jak Marianie do Rzymu trafili? Święty Stanisław Papczyński, założyciel Marianów, był dwa razy w Rzymie. Pierwszy raz jeszcze jako pijar, a drugi raz, kiedy poszedł uzyskać papieskie zatwierdzenie nowego zakonu. On jednak nie planował tam zakładać nowego domu dla Marianów. Dopiero sługa Boży, ojciec Kazimierz Wyszyński w 1731 roku rozpoczął starania o nabycie nowego domu dla Marianów w Rzymie, tak aby troszczyć się lepiej o beatyfikację założyciela, a także widział w tym szansę na nowe powołania. Niestety jemu się to nie udało. Założenie nowego domu udało się dopiero kilkadziesiąt lat później, pod koniec XVIII wieku, gdzie Marianie zakupili kościół świętego Wita obok bazyliki Santa Maria Maggiore. Niestety pobyt Marianów w Rzymie nie trwał długo, bo Napoleon wypędził wszystkich zakonników, w tym także Marianów z Rzymu, i dopiero w 1925 roku błogosławiony Jerzy Matulewicz, odnowiciel Marianów, założył tam dom generalny, a także Międzynarodowy Dom Studiów, który trwa do dzisiaj.
Jej ciało wie, że to dziecko w niej było i ono zostawia w niej ślad.